Tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie. Drewniane chaty, rzemieślnicze wyroby i haftowane suknie. Słyszeliście kiedyś historię o człowieku, który żelazo wypalał miłością? Witamy w cyklu Wspólne Dziedzictwo, opowiadającym o pograniczu polsko-czeskim. W dzisiejszym odcinku poznamy tradycje wykute w drewnie, obyczaje, a także historię miejsc wypełnionych po brzegi tęsknotą i rzemieślniczymi narzędziami. Z bliska przyjrzymy się ludowym strojom, nauczymy się haftować, a także skosztujemy domowej kuchni. Zapraszam. Po nitce do kłębka, tak oto trafiliśmy do miejsca o rzemieślniczych korzeniach i tradycjach sięgających osiemnastego wieku. Przekroczyliśmy próg drewnianego domu tkacza w Bielsku-Białej, gdzie znajduje się Muzeum Domu Tkacza. Przed laty znajdowało się tu mieszkanie i warsztat sukiennika Antoniego Polończyka. W okresie powojennym budynek należał do Wiktora Polończyka, który jako ostatni z właścicieli zdecydował się złożyć go w ręce miasta. Ze względu na jego warunek o przeznaczeniu miejsca na cele kulturalne, pracownia stała się muzeum. Wnętrze domu po rekonstrukcji odzwierciedla aranżację z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W środku znajduje się wystawa Od sukna po jedwab, która stanowi zbiór strojów ludowych noszonych w okresie międzywojennym. Skansen Zagroda Wsi Pszczyńskiej jest położony we wschodniej części zabytkowego Parku Pszczyńskiego. Na blisko dwóch hektarach zgromadzono kilkanaście drewnianych konstrukcji tworzących przekrój tutejszej architektury. W zabytkowych chatach podziwialiśmy rzemieślnicze narzędzia oraz wozy drabiniaste, sanie towarowe, meble i eleganckie bryczki. Najstarszą z budowli jest tu spichlerz dworski z Czechowic. Nie sposób pominąć także pozostałych zabytków. Stodoły ośmiobocznej Skryry, chałupy z Grzawy, kuźni z Gorzałkowic i wielu innych. Czy przed deszczem można schronić się pod koronkowym parasolem? Przed nami haftowany świat, gdzie wszystko plecie się po swojemu. Twórcy ludowi o niebywałej precyzji w ręku trzymają coś więcej niż szydełko. Wymyślne hafty, fantazyjne wzory to wszystko efekt niebywałego talentu. Znajdujemy się w Centrum Koronki Koniakowskiej, gdzie otwiera się przed nami świat form i kształtów, którego historię tworzą rzemieślnicy. Historia haftem pisana zainspirowała nas do zgłębienia koronkowych tradycji. Nie omieszkaliśmy także przyjrzeć się bliżej ludowym rękodziełom, będącym znakiem charakterystycznym dla Trójwsi Beskidzkiej. Do wykuwania żelaza potrzebna jest temperatura, a początki kuźni w Bieńkowicach związane są z gorącym uczuciem, jakim darzyli się Janek Socha i jego piękna wybranka. Przelewając krew i pot w armii Jana trzeciego Sobieskiego, żołnierz nie spodziewał się, że to właśnie strzała przebije jego serce. Obozując w Raciborzu dostrzegł niewiastę o nietuzinkowej urodzie. Szybko doszedł do wniosku, że miłość jak wojna, więc bez rannych się nie obejdzie. Złożył przysięgę, że jeżeli przeżyje wojenną burzę, weźmie swą damę za żonę. Tak też się stało. Każdy jest kowalem własnego losu, dlatego jak na kowala przystało, w Bieńkowicach założył swoją kuźnię.
Zapoczątkował też tradycję rzemiosła przekazywanego z pokolenia na pokolenie. Żywiecki Park Etnograficzny w Ślemieniu to najmłodsze muzeum typu skansenowego w Polsce. Przed nami ponad sześć hektarów zabytkowej architektury, a każda z nich skrywa w sobie historię. Stąpając po drewnianej podłodze wewnątrz urokliwych budynków, podziwialiśmy zrekonstruowany wystrój pełen ekspozycji odzwierciedlających górskie życie. Wspomnienia wojny pamięta Zagroda Chłopska z domem mieszkalnym z dziewiętnastego wieku. Nasze oczy zachwyciła także chata z detalami snycerskimi w stylu alpejsko-tyrolskim oraz urokliwa chałupa zielarki czy małomiasteczkowa apteka. Sakralną podróż w drewnianym stylu zaczynamy od kościoła rzymskokatolickiego pod wezwaniem Świętego Krzyża w Pietrowicach Wielkich. Gdyby ta świątynia pewnego dnia postanowiła zamienić się w człowieka, z pewnością dostałaby tytuł poligloty. Na odbywające się tu msze w trzech językach polskim, niemieckim i czeskim nieustannie przybywają tu rzesze pielgrzymów. Kolejny krok, jaki postawiliśmy na szlaku, to kapliczka Jana Nepomucena w Lubomi, gdzie naszą szczególną uwagę przyciągnęły gotyckie drzwi. Na koniec zostawiliśmy sobie kościół Świętego Jakuba w Szczyrku, zbudowany w osiemnastym wieku. Świątynia została urządzona w stylu późnobarokowym, a w jej wnętrzu podziwialiśmy zabytki pochodzące z klasztorów Norbertanów w Nowym Sączu. Okruchy chleba na stole, a tradycji w sercach. Tropem nostalgii trafiliśmy do chlebowej chaty w wiosce Górki Małe, znajdującej się w pobliżu Skoczowa i Brennej. Podobno działają tu tajemnicze siły magnetyczne przyciągające wspomnienia dorosłych o życiu sprzed laty. Ciekawostki z życia pszczół, wiedza o niezbędnym wyposażeniu domu, proces wyrobu masła i sera czy wypieku chleba to nie wszystko. Na koniec czekała nas degustacja własnoręcznych podpłomyków ze smalcem, miodem i kawą zbożową domowej roboty. Mam nadzieję, że podobała Wam się podróż śladami ludowych tradycji. Zbierajcie siły, bo już w następnym odcinku wybieramy się na wyścigi konne do kraju pardubickiego. Odwiedzimy gospodarstwa i stadniny, a także poszukamy szczęśliwej podkowy. Zostawcie subskrypcję, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!